Dzień dobry, nazywam się Joanna Bachert, jestem strategiem walutowym w PKO Banku Polskim.
Ostatnie dni na krajowym rynku walutowym stały pod znakiem coraz wyższej awersji do ryzyka prowadzącej do masowego odpływu kapitału z rynków wschodzących, wręcz przekraczającego skalę ucieczki z 2008 czy 2013 roku. W poniedziałek kurs euro-złoty przetestował opór na 4,45, a we wtorek przed południem zbliżał się już do 4,50. Na rynkach walutowych dominuje obecnie jeden czynnik – panika, która opiera się na trzech nogach: biologicznej, płynnościowej i ekonomicznej. W ostatnich dniach widać to było przede wszystkim po zachowaniu giełd i rosnących notowaniach aktywów uważanych za bezpieczne. Uwaga rynku wciąż głównie skupia się na bankach centralnych, które próbują ratować sytuację, obniżając stopy procentowe, i rządach, które ogłaszają dodatkowe środki mające na celu złagodzenie negatywnych skutków epidemii koronawirusa. Niestety, jak na razie sytuacja na globalnym rynku finansowym nie ulega istotnej zmianie. Reakcje rynków pokazują, że inwestorzy obawiają się przede wszystkim silniejszego rozwoju pandemii COVID-19 i negatywnego, dłuższego i silniejszego wpływu jego na gospodarkę. W niedzielę ponownie nieoczekiwanie stopy procentowe obniżyła amerykańska Rezerwa Federalna do poziomu w przedziale 0,025%. Oznacza to, że w ciągu niespełna 2 tygodni stopy procentowe w Stanach spadły do poziomu utrzymywanego w latach 2008-2015, kiedy amerykańskie władze monetarne starały się wyprowadzić gospodarkę i rynki finansowe z kryzysu. Kolejnym instrumentem, po którym sięgnęła rezerwa, jest program luzowania ilościowego polegający na skupie aktywów o wartości 700 miliardów dolarów. Na kwotę tę złożą się zakupy obligacji o wartości 500 miliardów dolarów i aktywów zabezpieczonych spłatą hipotek za kolejne 200 miliardów dolarów. Uzyskane z tych papierów wpływy będą reinwestowane. Prezes Fed zapowiedział, że nie jest prawdopodobne, aby amerykański bank centralny zastosował ujemne stopy procentowe w kolejnym etapie pomocy gospodarce słabnącej z powodu epidemii koronawirusa. Niemniej już podjęte działania są mocne w stosunku do Europejskiego Banku Centralnego, który nie obniżył kosztu pieniądza, co ciąży dolarowi, ale też nie wywołuje pozytywnych reakcji rynków. Nie jest wykluczone, że wynika to z faktu, że o ile zmiany stóp procentowych mogą łagodzić szoki popytowe, a programy QE kryzysy płynnościowe, tymczasem pandemia koronawirusa nie jest ani jednym, ani drugim. Tym samym strach przed falą upadłości i załamaniem gospodarczym nie maleje, a wręcz rośnie wraz z kolejnymi informacjami o nowych przypadkach zakażeń koronawirusem.
W chwili wydania raportu notowania euro do dolara utrzymywały okolice 1,10-1,12. Przy tak wysokiej jak obecnie awersji do ryzyka, wyhamowanie wzrostów dolara pokazuje, że walucie amerykańskiej ciążą zeszłotygodniowe decyzje Fed. Pomimo zatrzymania się spadków euro do dolara, przecena polskiego złotego względem waluty amerykańskiej nasiliła się i obecnie notowania dolar-złoty oscylują w okolicach 4,04, po tym jak pod koniec ubiegłego tygodnia testowały wsparcie na 3,83. W krótkim terminie można spodziewać się względnej stabilizacji euro do dolara na poziomach obecnych bądź nieco niższych, a czynnikiem wspierającym dolara będzie głównie napływ kapitału ze strony inwestorów poszukujących bezpiecznych przystani w okresie podwyższonej niepewności gospodarczej. Po obniżkach stóp przez Fed i Bank Anglii inwestorzy liczyli również na wyraźne wsparcie ze strony Banku Centralnego strefy euro, gdzie rynek terminowy wyceniał cięcie stawki depozytowej o 10 punktów bazowych podczas marcowego posiedzenia. Ostatecznie Europejski Bank Centralny nie zmienił wysokości kosztu pieniądza, utrzymując nie tylko stopę refinansową na poziomie 0%, ale również depozytową na wysokości minus 0,5%. Niemniej, chcąc ulżyć gospodarce w walce ze skutkami epidemii koronawirusa, bank zapowiedział działania wspomagające. Między innymi Europejski Bank Centralny uruchomi finansowanie w ramach LTRO, które mają wesprzeć płynność sektora finansowego po stopie depozytowej do czerwca tego roku, a zmianie od czerwca ulegną zasady TLTRO 3, gdzie możliwe będzie uzyskanie finansowania nawet 25 punktów bazowe poniżej stopy depozytowej. Zwiększony zostanie również QE, gdzie do końca roku skup będzie zwiększony łącznie o 120 miliardów euro i ma obejmować skup w dużym stopniu w sektorze prywatnym. Bank mocno wezwał też rządy państw strefy euro do działań fiskalnych. Na działania wspierające zdecydował się też Narodowy Bank Polski. Już w poniedziałek Bank Centralny sięgnął po instrumenty, które mają wspomóc płynność na rynku, przeprowadzając czterodniową operację repo. Nie była ona jednak aż tak duża, miała bowiem wartość 7,3 miliarda złotych, co może wskazywać na ograniczony obecnie poziom z płynnością. Chociaż w krajowym sektorze finansowym poziom płynności wydaje się na razie wysoki, to jednak w obecnym niestabilnym okresie ograniczania upłynnienie papierów skarbowych przez niektórych uczestników rynku może być trudne. Ponadto na dużą skalę wdrożony ma zostać zakup obligacji skarbowych na rynku wtórnym w ramach strukturalnych operacji otwartego rynku, co zmieni długoterminową strukturę płynności w sektorze bankowym. Takie działania mają też utrzymać płynność rynku wtórnego obligacji skarbowych. NBP zarekomendował też Radzie Polityki Pieniężnej istotne obniżenie stopy rezerwy obowiązkowej oraz podniesienie oprocentowania rezerwy z 0,5% do poziomu stopy referencyjnej. To pozwoliłoby bankom obniżyć koszty z tytułu utrzymywania rezerwy i jednocześnie umożliwiłoby utworzenie dodatkowego bufora płynnościowego.
W najbliższych dniach czy tygodniach raczej nie należy spodziewać się istotnej poprawy nastrojów na rynkach finansowych. Odpowiedź fiskalna i monetarna instytucji finansowych i rządowych zapewne będzie miała bardzo duże znaczenie dla rynków, ale to może być widoczne dopiero w dłuższym okresie po ustaniu bieżących obaw. Dziękuję za uwagę, mówiła Joanna Bachert, strateg rynku walutowego w PKO Banku Polskim.